Witam. Trafiłem na ciekawy, przynajmniej dla mnie, a może niekoniecznie dla mnie film. Pokazuje on jakiegoś, no powiedzmy, maniaka starych komputerów. Nie ma w tym nic złego. Kto mnie zna, a raczej znał w latach dziewięćdziesiątych lub na początku dwutysięcznych, no niestety tych ludzi jest coraz mniej, bo nikt nie wije, nie żyje wiecznie, to wie, że używałem bardzo długo Amigi, wcześniej C sześćdziesiąt cztery. Znałem dobrze te komputery zarówno pod względem softu, jak i sprzętowym. Dlatego budowałem różne urządzenia, jak programatory, samplery do tych komputerów. Także karty portów szeregowych, równoległych. Trochę tego było. I tu jest fajna rzecz, którą chciałem pokazać, jak długo startuje Amiga. Pamiętajcie, że to jest komputer
Nic nie słychać, delikatnie tam z tyłu gdzieś sobie w tle szumi wentylatorek, ten nowy wentylatorek założony na zasilacz.
z lat dziewięćdziesiątych.
Diody, wszystko elegancko podpięte. Fajnie jest wiedzieć, że to wszystko już jest tak sprawne, słuchajcie, tak wiecie, tak jak trzeba, że tutaj już się nic nie rozkraczy, że jest to zrobione profesjonalnie, porządnie, z sercem.
Ma trzydziestodwubitowy procesor z zegarem, tu nie jestem pewny, prawdopodobnie czterdzieści megaherców, góra sześćdziesiąt.
To mnie strasznie cieszy, teraz mogę sobie używać Amigi tak już naprawdę ze spokojnym.
No i oczywiście wszędobylskie reklamy.
Mamy system, wszystko wczytało się bardzo szybko.
Obejrzyjcie sobie film u siebie i zobaczcie, jak szybko startowała Amiga.
Tu macie na górze, ile jest pamięci, tu i tu z tej strony. Chciałbym, żebyśmy sobie uruchomili sysinfo, żebyście zobaczyli sobie, one ma tak.
W czasie, gdy używałem Amigi, miałem też peceta pod koniec y, tego mojego no, zadłużenia Amigą, a zresztą nie przypadkowego, a bardzo sensownego. Niestety czasy się zmieniały, widziałem, że tam się Amiga powoli kończy. Miałem peceta i P C startował kilka razy wolniej. Pamiętam konkretny przykład, gdzie Amiga tysiąc dwieście z prockiem zero czterdzieści czterdzieści megaherców, czyli tak naprawdę osiemdziesiąt, bo wewnętrznie on był mnożony przez dwa, Startowała w ciągu tych dwudziestu do trzydziestu sekund, gdzie wyposażenie było dość spore i, i procek musiał kolejne karty odpytywać, szczytywać z ich E P ROMów, ROMów, drivery, przepisywać je do pamięci RAM komputera, więc to wszystko wydłużało ten start do tych powiedzmy trzydziestu sekund. W tym czasie P C z Windowsem dziewięćdziesiąt pięć startował mi kilka minut. Nie pamiętam, trzy czy pięć. W każdym razie to była przepaść. I ów P C miał Pentium, nie pamiętam czy dwieście czy trzysta megaherców. No sami przyznajcie, że tu jest naprawdę przepaść. Tu na tym filmie dalej widać, jak szybko ładują się programy. Akurat gry, no ja osobiście tak za dużo tych gier nie używałem.
Grami, które trzeba przejrzeć, bo to są gry, które aktualnie, że tak powiem, są w trakcie budowy pod y, dzisiejsze Amigi. Tak, dzisiaj się nie zapomina o tych sprawach, robi się dalej oprogramowanie, dalej się dłubie, rzeźbi, to jest wspaniała rzecz.
I sobie pomyślcie, jak ktoś pamięta, ile czasu ładowała się gra
Dalej mamy taki folder C D trzydzieści dwa, czyli C D trzydzieści dwa, poukładane są tutaj gierki.
na I B M P C.
Otwórzmy sobie, no nie wiem, literkę A, zobaczmy sobie, co mamy na A.
I zobaczcie, jak teraz się ładują gry, ile to trwa.
Alfred Chicken, Alien Breed i tak dalej, i tak dalej. Arabian Nights, włączmy sobie Arabian Nights, zobaczymy, czy nam tutaj to ruszy elegancko. Chyba dźwięku nie podpiąłem, albo podpiąłem, nie wiem. W każdym razie muszę jeszcze sobie tutaj dobry kabel dźwiękowy kupić, bo ostatnio te kable to dramat. Pewnie i joystick by trzeba było jakiś przypiąć, nie, do urządzenia, żeby działało poprawnie, a ja nie mam joysticka tutaj pod ręką.
No widzieliście, gra się załadowała w kilka sekund. Która gra teraz się ładuje w takim czasie?
Jest, jest cicho, jest cicho.
Ogólnie no, polecam obejrzeć i nawet sobie porównać to, co oferowała Amiga kiedyś, a co mamy teraz. To jest dość skąpa Amiga, bo na przykład w porównaniu do mojej nie ma karty graficznej. Znaczy, no musi mieć, bo inaczej by obrazu nie wyświetlała, ale chodziło o dodatkową kartę graficzną.
Nie narobiła.
Ja miałem, tu są sloty na, tak jak były w P C, tylko co warto powiedzieć o tych slotach.
Wymienione. Następnie stacja dyskietek została
W czasie, gdy P C miał jakieś debilne isy, gdzie trzeba było przestawiać zworki, walczyć z driverami, w Amigę się wkładało kartę, tam nie było zworek i komputer sam konfigurował tą kartę, ustawiał jej przerwania, przydzielał pamięć. Po prostu Amiga wyprzedzała o epokę P C-ty. Mówimy o I B M P C, bo, bo P C no to Commodore sześćdziesiąt cztery czy Spectrum, Z X Spectrum też był P C-tem, tak? Personal Computer, Computer. Ale ogólnie się przyjęło, że P C to mowa o konstrukcji I B M P C, tak? Czy P C. I tu też <laughs> właśnie ten angielski. Jeśli P C, to czemu? No I B M to akurat tak, tu się akurat zgadza. O, o innym temacie pomyślałem, co innego mówię, co innego myślę. No w każdym razie warto obejrzeć i zobaczyć sobie, jak zaawansowana była Amiga w tamtych czasach i warto pomyśleć też jeszcze, a ile to kosztowało? Ile kosztowała taka wypasiona Amiga, a ile kosztował P C, który by miał podobne możliwości. No i tu było bardzo, ale to bardzo na niekorzyść P C-ów. No naturalnie im bliżej roku dwutysięcznego, tym gorzej to wychodziło dla Amigi, to się zgadza, ale na początku lat dziewięćdziesiątych było odwrotnie. No i czemu to badziewie pod tytułem P C z badziewiem pod tytułem Windows tak się rozpowszechniło? No. Amiga szybciej startuje, startowała, startuje. No z tym startuje to bym dyskutował, bo teraz Amiga to generalnie to jest Linux. Ale Amiga startowała te dwadzieścia trzydzieści sekund, a mnie y, współczesne pecety po trzy gigaherce startują w pięć siedem minut, w trzy to jak świeżo zainstalowany system, y, a wyłączają się pół minuty do minuty, czyli zamknięcie systemu Windowsa trwa dłużej niż start, uruchomienie Amigi. No i mówimy o Amidze sprzed no, dwudziestu trzydziestu lat. A jak widzieliście, były okienka, co ważne, prawdziwy multitasking, a nie jakieś nieudolne próby multitaskingu, które doświadczam na co dzień. Napiszcie, co o tym sądzicie, jakie mieliście doświadczenia. Oczywiście tu najchętniej y, posłucham wypowiedzi y, ludzi, którzy pracowali zarówno na Amidze, jak i na, na pececie w mniej więcej tym samym czasie, bo inne porównania, że pięćdziesiąt lat temu Amiga to była taka, a, a teraz P C jest taki, no to jest oczywiście bezsensowne. To tak można porównywać wszystko. Samochody, pralki, telewizory i no porównajcie teraz Rubina z lat osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych z, ze współczesnym telewizorem cztery K. No to jest chyba bez sensu, prawda? Chociaż pewna rzecz ma sens. Jak w Rubinie zmieniałem kanały, to obraz po zmianie kanału mi się pokazywał w ciągu, ja wiem, pół sekundy, sekundy. Natomiast teraz trwa to, no, kilkadziesiąt nawet sekund. Kilkanaście to jest to minimum. Tak poniżej tych pięciu sekund to jest awykonalne. Podobnie na przykład włączenie telewizora. Kiedyś narzekali, o kurde, telewizor musiał się nagrzać. No fakt, musiały lampy się podgrzać, choćby ta jedna główna kineskopowa, bo kineskopy bardzo długo się broniły. No tak, trwało to dwadzieścia trzydzieści sekund, a słyszałem o rekordzie startu telewizora. Mówimy o tak zwanym zimnym starcie, czyli włączamy wtyczkę do gniazdka, nie kontaktu gniazdka. No i po dwudziestu minutach już możemy oglądać telewizję. Więc w skrajnym wypadku, no ja akurat nie mam takich telewizorów, ale spotkałem się osobiście z takim, który około pięciu minut potrzebował, aby był do użytku. Jak go wyłączyliśmy tam tym przyciskiem do stanu oczekiwania, to oczywiście startował w ciągu kilku sekund, kilkunastu, no powiedzmy już przeganiał Rubina z lat siedemdziesiątych. <laughs> Ja nie wiem, do czego dąży ta technika. Ona jest po prostu źle wykorzystywana, bo to nie jest tak, że nie można szybciej wystartować telewizora czy uruchomić komputera. Tylko programiści są do du i nie potrafią napisać programu, który będzie działał sprawnie, skutecznie, szybko, bez błędów. Kiedyś było więcej takich programów, które tych błędów nie zawierały, a teraz to jest sprawa nagminna, gdzie mamy problemy, program się ciągle wiesza, upgrade'y trzy razy dziennie.
Dawniej nie było tych luksusów trzy razy dziennie i się przykładano do tego, żeby ten soft działał lepiej. Piszcie, co myślicie o tym temacie. Do usłyszenia.